Witam wszystkich ponownie, tutaj Shoehart i kontynuujemy grę Max Payne. Jesteśmy w szpitalu i teraz będziemy uciekać przed tym gościem. Tylko dlaczego nie mogliśmy
How stupid can you get?
go uderzyć?
Safe in there, fuck. I'm coming for you.
Okej, tędy wychodzimy.
You can run.
Okej, gdzie uciec, gdzie uciec, gdzie uciec? Tędy? Leki przeciwbólowe? Ja nie chcę leków, ja chcę pistolet.
Let us down. We did everything that could be done, Mary. No one could have saved Mr. Payne. You.
He's here. Get him.
What is this?
Nie! Zamknięte. Jestem w ślepym zaułku. Dlaczego wszystko jest zamknięte? Ej no, to jest niesprawiedliwe, nie fair, niesprawiedliwe. Zamknij te drzwi. Okej, nie mogę ich bić. Jestem uwięziony. Nie mam leków, nie mam broni. Co mam robić? No okej, no uciekam. No nie, ten jeszcze tu jest. Okej, tu nic nie było. Kurde. Dobra, jesteśmy tutaj. Nie zgubimy ich przecież. Leki. Wow.
Where is he? He isn't getting out. I'll guard the door. Make sure he doesn't get past us. Hunt him down. Sounds like a plan.
Gdzie mam wyjść?
Stay where you are. Drop your weapons. You drop it. You can't hide.
The dead security guard had dropped his gun in the doorway. If I could.
Nie, nie, nie. Okej.
Sounds like a plan. Security! Stay where you are. Drop your weapons.
Dawaj pistolet.
The dead security guard had dropped his gun in the doorway.
Okej, najlepsze jest to, że życia już nie mamy. Oh, cóż to była za ucieczka. Dzięki ci, że poświęciłeś się dla dobra ogółu. Przeszukajmy to pomieszczenie, bo jestem pewny, że gdzieś tutaj mogą być leki. A akurat będą mi potrzebne. Zamknięte są. O, są. Od razu sobie weźmiemy. Jeszcze tutaj są szafki. Czy się nie otworzy? Otworzy. Dobra, o, tu już są jeszcze leki. Zapis. Idziemy. W końcu jako nasz bohater Max Payne, a nie Mona Sachs. Co? O, tu jest strzelba Pulp Fiction, tak? Nie, nie, jakie Pulp Fiction? Pump Action. Pulp Fiction to był film. Okej, oni mają potężną broń. Okej. Zostawiliście mi trochę amunicji do Kałasznikowa. Martwi ochroniarze. Strażnik? Nie, sprzątacz, który miał pistolet. Proszę, proszę. Co tu się dzieje w tym szpitalu? Ochroniarze mają pistolety? Nie ochroniarze, tylko sprzątacze. Ochroniarze mają pistolety, to jest jasne. Ale sprzątacze? To jest amunicja. Amunicja. O, dużo amunicji do strzelby. No to teraz sobie troszeczkę pochodzimy ze strzelbą.
Address unknown continues.
Dobra.
I'm saying we should have waited. Wrong. The deal was to wait half an hour. It's way past that. Mitchum and Feller had plenty of time to take care of Payne. After half an hour, we break out the heavy artillery. That was the plan, and we are sticking to it. I'm saying this is a mistake. I'm saying we should have done this sooner. It was getting stuffy in the van. Alert!
No. Jak możesz... Jak ty tak... Troszkę wolno to było. Nawet troszeczkę za wolno ten nasz Max strzelił. Ale tutaj oni wyszli stąd.
O, okej, włączyło się nam MP5, a ja nie chcę MP5. Chcę strzelbę. Okej, myślałem, że lustro się stłucze bardziej, ale jednak nie. Dobra, to wyjdźmy. Okej, skąd? Granat. Chodźcie. Zbyt dużo ich tutaj. No, <laughs> co za inteligenci. Jesteś. Dobra, headshot. F5. I idziemy dalej. Następny. Dobra, poczekajmy może chwilę. Niech nam te leki zadziałają. F5. I pozbierajmy z nich amunicję. Nie, nie chcę ingramu. Chcę strzelbę. Okej, pokój rehabilitacyjny. Okej. F5 jeszcze raz. Interfectum your pain. Okej, przepraszam Liska, na chwilę telefon dzwoni. Okej, kontynuujemy. Ach, telefon zadzwonił i cóż, musiałem odebrać. Okej, F5. Grajmy. Okej, to jest niebezpieczne. O, leki aż wypadły. No. Dobra, nic tu nie ma. Oprócz lustra. Zapis, łyk herbaty. I ruszamy dalej. <laughs> Okej, chciałem zawsze to zrobić. We care about your health. Dobra, dobra. Jesteś, cholera jasna. Ile ich tam idzie?
You can't hide!
Powinienem być pesymistą i zapisać grę. Dobra, poczekajcie, ja muszę to zapisać, bo ja wiem, że ja coś schrzanię.
Coward! To kill! Shoot! Shoot!
Okay, jeden przeżył. No i wiedziałem.
Coward!
O, dobra. Jest. Dużo ich tam było. Było. <laughs> Już nie ma. Dużo amunicji do MP5. I naciskamy F5 i idziemy dalej. Oj, nie wiedziałem, że tutaj tak spadniemy. Opony w szpitalu tutaj. Pięknie, ja myślałem, że tutaj będzie jakiś prezent w postaci leków. Okej, to jest policjant. Okej, za dużo ich tutaj zdecydowanie.
Here goes! Run!
Tak, macie rację, uciekajcie.
Fire in the hole! Cover me! Take cover!
Zginęli?
Here goes! You can't hide! Shoot! Shoot! Shoot!
Okej, może sami się wszyscy wybiją? Tak, wszyscy się sami... Nie, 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 wszyscy. Okej, sami się zabili. No ale cóż, selekcja naturalna. Jak to mówią, kto granatem wojuje, od granatu ginie. I mamy furgonetkę. Nie, to chciałem. Nie, to chciałem. Nie, nie, to właśnie chciałem, dobra. Chciałem zobaczyć, co się otworzy. I tam ktoś nie żyje.
At the construction site, I had been ready to give myself in. There would have been no answers, no second chance. Nothing would be fixed. I had to solve the case on my own.
Okej, komiks.
Mona was still the answer. I caught glimpses of her out of the corner of my eye, felt her presence everywhere I went. I was trying to trace her path, recreate the winding course of the magic bullet in her head. I couldn't find her. I drove out of the city in the direction Mona had pointed me, to a man who specialized in answers. The architecture of Alfred Woden's manor had its origins in European darkness along with the Inner Circle.
Mr. Payne, I've been expecting you. The only true reason why men fight wars, love.
Coś kojarzę tego gościa na wózku z dzieciństwa.
The score on Mona Sax?
Next question.
Fine. Why is the Inner Circle trying to kill me?
I am dying. Cancer. Power has leaked through my fingers. There was a rebellion. A renegade faction has pushed the society into a civil war. Everyone who resists is assassinated. We have been reduced to fighting mob wars.
Vinny Gognitti?
Vladimir Lem.
I knew the answer before he told me. Vlad had lied. Cleaning company commandos were his men.
Okej, czyli ten cholerny Rusek jest zdrajcą.
Vladimir Lem has belonged to the society for many years. Gognitti is going to die in the hands of the Inner Circle renegade. Then he is coming for me, his one-time mentor.
No to podła świnia. Na kursie kolizyjnym. Rozdział drugi.
Left Woden at the door of his panic room.
Okej, czemu nie ma napisów?
By talking of fate, Vlad had been asking for my blessing to his plan to murder me.
A, są.
I've been keeping to the backbeat, reacting to Vlad's moves, cleaning up after him. No more.
Okej. Okej, wleć tutaj. Okej, jeszcze raz. Okej, ludziska, ja tutaj chciałem zakończyć odcinek. Krótki, 16 minut, ale tutaj pasuje, ponieważ 4 minuty w tej rezydencji się nie opłaca spędzać czasu, tylko telewizor im wyłączymy.
It's going to blow his head off.
No i cóż, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. No i cześć, na razie, trzymajcie się, ludziska. Okej, zrobimy stoper i włączymy filmik.